Kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa w rejony, w których ja tak za dobrze to się nie poruszam, ponieważ będziemy rozmawiać o sztuce współczesnej, rzeźbie, w ogóle projekcie, który obecnie można oglądać w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater, gdzie również ten materiał realizujemy, a gościem moim i Państwa oczywiście twórca całego tego zamieszania, Michał Szumlas. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Chciałbym na początek, zanim porozmawiamy o całej tej Twojej twórczości, przesłuchanie Częstochowianin.
Oczywiście, że tak. Nawet z urodzenia.
Tak? A masz jakąś wiedzę dotyczącą swoich dziadków, pradziadków, czyli w ogóle co robili, czym się zajmowali?
Jeżeli chodzi o taką artystyczną stronę, to moim dziadkiem był Antoni Kielar. To można powiedzieć malarz krośnianin, a tak z Częstochowy to też rodzice, można powiedzieć, bardziej plastycznie.
Mhm. Tak? Na czym rodzice się zajmowali? Czy zajmują, przepraszam.
A mój ojciec głównie malarstwem,
Mhm.
a mama, no, jak można się domyśleć, też ma pewne związki z kulturą.
Dobrze, proszę Państwa, nie będziemy ukrywać, nie będziemy tutaj jak gdyby, Państwo lubicie plotki. Mama Michała zarządza, dawniej to się nazywa Miejską Galerią Sztuki, prawda?
Mhm.
Także jak gdyby dziecko napiętnowane sztuką wzięło się za sztukę. Powiedz mi, szkoła średnia to oczywiście liceum plastyczne, prawda?
Liceum plastyczne, tak.
A później co? Coś dalej?
Aktualnie to Akademia Sztuk Pięknych we Wrocławiu na kierunku rzeźba.
Mhm. To są, no, centrum miasta, to słyszycie Państwo. Tak będzie cały czas, ale mam nadzieję, że jesteśmy słyszani przez te mikrofony. Powiedz mi, ponieważ tą wystawę zatytułowałeś bardzo oryginalnie.
Tak.
Znaczy ja wiem, jakie znaczenie niesie to słowo, ale jeżeli mógłbyś je teraz wypowiedzieć, to ono brzmi jak?
Dezoksyrybonukleinacja.
Czyli DNA w skrócie, czy...
Tak, to jest ogólnie proces, który nie ma miejsca, on nie zachodzi, ale chodziło o rodzaj takiego, ponieważ wykorzystałem tutaj trochę różnych materiałów, o rodzaj jakby scalenia, pokazania tej całości, nie?
Mhm. Mhm.
Rozwoju.
Mamy drewno, mamy ceramikę.
I widzę też chyba jakaś rzeźba z metalu, tak?
Tak.
To tworzywo jest przypadkowe, czy?
Absolutnie nieprzypadkowe. To są prace również tworzone w ramach technik na mojej uczelni. Poznawaliśmy te techniki, a z racji tego również chciałem je wykorzystać, bo stały się dla mnie czymś bardzo ciekawym.
Mhm. To są rzeczy z ostatnich lat, jak gdyby twojej działalności, czy to jest zbiór tego, co na przestrzeni większego okresu czasu zrobiłeś?
Przeróżnie. Niektóre są nowe, niektóre troszkę starsze, ale raczej wspólne.
Starsze. Mhm. Dlaczego to DNA?
Jakoś zawsze mnie intrygował rodzaj takiej ciągłości, czy to liczba Fibonacciego, czy też właśnie takie rzeczy związane z genetyką.
Mhm. No, no.
Takie połączenia wydają mi się dość ciekawe, żeby pokazać jakby rodzaj następowania jednego po drugim.
Mhm. To, że są rzeźby, to jest jedno, ale też wystawa jest uzupełniona no, malarstwem,
Pracami rysunkowymi, można powiedzieć.
pracami rysunkowymi, jak ładnie to <laughs> powiedziane. No wiesz, Michał, ja to mam takie wyobrażenie, ponieważ ja nie jestem krytykiem sztuki i
Mhm.
wiesz, no, coś odbieram na zasadzie bardziej intuicyjnie, albo mnie coś bierze i no nie wiem, podoba się, czy oddziaływuje na mnie, albo po prostu przechodzę obok tego obojętnie, nie robi to na mnie wrażenia. To jest moja jak gdyby kategoria oceniania, czy malarstwa, czy rzeźby, no w ogóle sztuki, czy nawet muzyki.
Mhm.
Na tych zajęciach to jest tak, że nie wiem, też jest rzeźba klasyczna.
Rzeźba klasyczna oczywiście, że tak. Prowadzi mnie pani Bożena Jaskierska i ćwiczymy tam pracę z modelem, czyli wiadomo, klasycznie też stawiamy duże akty, jak i popiersia, też portrety, czyli można powiedzieć, klasyki się nie ominie.
Mhm. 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 Nie ominie się.
Ale chyba lepiej się czuję aktualnie właśnie w tego typu wariacjach. Może ze względu na to, że zaczynałem od ceramiki, a teraz się przerzuciłem na rzeźbę, to jakoś formy też takie ku abstrakcji bardziej mnie pociągają.
Mhm. Te rzeźby mają nazwy?
Nie. Niestety nie.
Nie. Ta rzeźba, która za tobą, bo to jest drewno, z topola, z olbrzymiego kawałka zrobiona i co, maszynowo jakoś, piłą, dutem?
Tak, to pola. To znaczy piłą łańcuchową, a potem wiadomo już samo wykończenie, papiery ścierne.
Mhm. DNA się charakteryzuje tym, że no jest to skręcenie i w tych rzeźbach to skręcenie jest. Ty jesteś zakręcony?
<laughs> Oczywiście.
<laughs> Wrocław to jest który rok studiów twój?
Mój trzeci.
Czyli jeszcze dwa?
Tak, 2,5 roczku zostało.
I będziesz magistrem sztuki, tak?
Można tak powiedzieć.
Mhm. Czy poza rzeźbą robisz jeszcze coś innego?
To znaczy staram się jakby ze wszystkich dziedzin czerpać po trochu, ale trójwymiar chyba najbardziej mnie intryguje.
Mhm. Bardziej przemawia chyba, bo można dotknąć i można obejrzeć z każdej strony.
Tak.
To jest coś wspaniałego w rzeźbie. Powiedz mi to, no rozumiem, że to, że studiujesz na Akademii Sztuk Pięknych, to jest jak gdyby pokłosie tego, że chcesz żyć ze sztuki, prawda?
Bardzo bym chciał.
Bardzo byś chciał, no a powiedz mi, masz w ogóle jakąś taką wiedzę dotyczącą rynku sztuki w Polsce? No bo wiesz, to jest tak z reguły, że ja miałem bardzo dużo znajomych, którzy skończyli Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie, Wydział Malarstwa i no nie wiem, z grupy 10 osób może jednej udało się w jakiś sposób przebić, czy no, żyć z tego, że jest malarzem, a reszta no, musiała sobie znaleźć jakieś inne zajęcia, żeby przeżyć.
Mhm.
Jak ty postrzegasz, czy masz jakąś wiedzę na temat tego rynku sztuki, jeżeli chodzi o rzeźbę, że można się z tego utrzymać?
To znaczy, z racji tego, że mam wspaniałych nauczycieli, którzy również całkiem nieźle sobie radzą.
No, no.
Poznałem, można powiedzieć, zacne grono też plastyków. Wydaje mi się, że jest to wykonalne. Zobaczymy, co los da dalej, jakie karty pójdą, ale kto nie próbuje, ten przysłowiowo szampana nie pije.
Mhm. Nie pije, no tak, kto nie próbuje, ten szampana nie pije. To jest już zamknięty cykl, czy to jest początek twojej drogi, że to jest pierwsza DNA 1, a za chwilę będzie DNA 2?
Jest to kolejny element moich poszukiwań. Ja nie chcę się zamykać na tylko jeden cykl.
Mhm.
Sądzę, że jeszcze jestem, można powiedzieć, świeżakiem, żeby próbować jakiegoś tego swojego stylu szukać.
Za młody, tak, tak.
Trzeba chyba wszystkiego popróbować.
Ja się cieszę, bo powiem ci, że jak za 10 lat sobie, czy za 15 obejrzysz tą rozmowę, no to też się nieźle uśmiejesz, patrząc na siebie na początku swojej artystycznej drogi, bo czy to jest pierwsza twoja indywidualna wystawa?
Indywidualna tak.
Czyli debiutujesz jak gdyby na rynku wystawienniczym tą wystawą. No to fajnie, bardzo się cieszę.
Wrocław to fajne miasto?
Jasne, że fajne.
A jak postrzegasz Częstochowę?
Jeszcze fajniej.
Jeszcze fajniej? To jest takie żelazne pytanie. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Co myślisz o tym mieście?
Ojej, wydaje mi się, że Częstochowa jest naprawdę fajnym miastem.
Mhm.
Dużo można tutaj fajnego jeszcze zdziałać. Jeszcze nie wszystkie jakby ścieżki zostały odkryte, jeszcze nie wszystko zostało zrobione, ale na przestrzeni ostatnich lat wydaje mi się, że dużo się dzieje.
No, no.
Ja bardzo lubię tutaj wracać, pomimo tego, że kawałek się jedzie, to bywam dość często.
Fajnie jest. Mhm.
Staram się udzielać.
No tak, no bo to rodzinne miasto. No ciekaw jestem, czy do nas wrócisz, bo jak skończysz studia, to różnie może być. Ten Wrocław cię może tam pochłonąć. No życzyłbym ci powrotu, dobrze. Ja zawsze każdego ze swoich rozmówców pytam o to, czy mógłby mi zaproponować kogoś innego do rozmowy. Czy ty jesteś w stanie mi kogoś zaproponować, z kim nie rozmawiałem z Częstochowy?
Z Częstochowy wydaje mi się, że każda osoba artystycznie jakkolwiek związana.
Kogo? Proszę.
Wydaje mi się, że chyba poleciłbym kilka osób na przykład z mojej dawnej klasy. Jest na przykład Zosia Snarska, świetny grafik i rysownik.
Zosia Smarska.
Monika Matys też świetnie rysuje.
Monika Matys. Bardzo chętnie, a ty masz do nich numery telefonów?
Mam. Podać teraz?
Może nie, no to wiesz, to ja bym prosił cię, żebyś zadzwonił i zapytał, czy one by się nie chciały ze mną spotkać. Ja chętnie bym pokazał młodych ludzi, którzy mają pasję i talent i chętnie bym z nimi porozmawiał. Także no to super, dwie osoby, dwóch rozmówców, to oby częściej miał takich rozmówców jak ty. Dobrze, wywiady nie mogą być za długie, bo jak są za długie, to jest słaba oglądalność, żyjemy w takim, a nie innym świecie. Czego życzyć już na koniec?
Nie wiem. Proszę mi coś podpowiedzieć.
No zdrowia to się wiadomo, no. Dobra, to inaczej, Michał. To tak, ja ci życzę zdrowia. Życzę ci, żebyś osiągnął sukces komercyjny, który pozwoli ci żyć ze swojej pasji i ze swojego artyzmu. I żebyś się nie martwił o rachunki za prąd, gaz i telefon, tylko żebyś po prostu normalnie miał czas na to, żeby tworzyć. No i co? No i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Możemy tam pomachać. Trzymajcie się. Zapraszamy do Gaude, sztuka współczesna, warto zajrzeć. Pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie.